Kurde, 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 właśnie jesteśmy, tam jest jakieś auto z ludźmi, a my właśnie jesteśmy w parku. Musicie obejrzeć do końca, co nie?
Oglądajcie do końca, bo się będzie działo.
Będzie się działo.
Tak.
Będzie się działo.
Właśnie trwają przygotowania do nocowania na trampolinie. Matylda przygotowuje całą trampolinę. Zobaczcie, tutaj przygotowała <clears throat> takie zadaszenie, żeby w nocy nie gryzły komary. A teraz układane są poduszki.
Podasz?
Podasz.
Pani, dla mnie tutaj jest po prostu świetnie. Mogłabym tutaj spać, bo jest bardzo mięciutko. Słuchać tak jakbym była w jakimś dziczy, czy tak jakimś takim nowym miejscu, więc to mi się bardzo podoba. Słuchać drzewa jak szeleszczą. Wiatr jest normalnie we włosach. Jak na razie to naprawdę fajnie. Jeszcze muszę przynieść tutaj poduszki, dać kocyk na to jeszcze jeden i git.
No i przygotować jedzenie, tak? A co będzie dzisiaj serwowane?
Na pewno różne takie amerykańskie słodycze, na przykład takisy.
Mhm.
Te takisy, o których myślicie, czyli te od Charlie. Jeszcze takie słodycze od Stranger Things, Sour Pack, to są takie żelki. Są naprawdę dobre, bo próbowałam już. Ser w sprayu z krakersami. Chipsy różne, no i no nie wiem, no tak standardowo, jakieś chipsy.
No i fondue z marshmallow.
Tak, fondue i jeszcze pizza. 5 dziewczyn, w ogóle jak ja to wymyśliłam.
5 dziewczyn na takiej trampolinie. Dziewczyny, pierwszy zestaw amerykański, proszę.
To są jelly fruits, jakbyście chciała.
I proszę surf sprayu. Przywieziony specjalnie na tę okazję.
Kochani, ten oto piękny zestaw, czyli ser w sprayu, takisy i żelki Stranger Things zostały specjalnie, specjalnie przywiezione ze Stanów, czyli z Ameryki, właśnie na tą okazję, czyli spanie na trampolinie. Yo!
Wody.
Próbujmy te taksy, bo one są najciekawsze. I ostre są.
Zaczekaj i podpisz. Zaczekaj, mogę sekundę? Czekaj. Amerykański ser.
Ja piszę bez polskich znaków.
Mhm. Okej, to napisz amerykański.
Raz, dwa, trzy, start.
Ale dobre!
Mówiłam. Po pierwszym aż tak nie czuć, ale jak już drugi, to bo kiedyś tam jadłam.
Dobra to jest.
Dobra. Nie wiem, ja to lubię, mi to smakuje.
No to jest dobre, tylko
No ja też to uwielbiam. Ja mogę to wymieścić
w pewnej ilości.
Rozumiem.
Ser w sprayu!
Już.
Ser w sprayu!
Okej, już, już, już.
Ser w sprayu!
Pozwól mi, że wezmę.
Henia, nie protestuj, dobrze.
Ser w sprayu!
Ale jak, co mam ci dać? To weź krakersy, ja ci naleję, bo naucz po prostu tak się robi. Jedz.
Ty to nagrywasz cały czas?
Uwaga, test amerykańskiego seru.
Tak.
W sprayu.
Ja się nie ogarniasz?
Ogarniam.
A, już nie ogarniam.
Rozumiesz?
Jest
Znaczy jest to dobre?
Mhm, bo to ser w sprayu, amerykański ser w sprayu.
Rozumiem.
dalej dusza tych.
Amerykański ser w sprayu.
Wieczór będzie długi, więc chcę zaproponować moim koleżankom parę zestawów. Pierwszym zestawem będzie fondue, czyli marshmallow i tutaj będzie czekolada. I tak jakby będziemy sobie właśnie moczyć marshmallow w czekoladzie. Jem.
Jem.
Spożywa się. Konsumuję.
1 hour later.
Dawaj, raz, dwa, trzy. Czekaj, bo to była wywrotka. <laughs> Lekka kakla.
Kruszka atakuje.
Gdzie? To jest! Ej, dobra, dawaj.
Ej, gdzie ona?
Jeee!
Mamy JBL-a, będziemy puszczać muzyki, żeby wkurzyć naszych kochanych sąsiadów, których serdecznie pozdrawiamy z buziaczkami i normalnie...
Tak, z napisem Too cool for school.
Jest 21:30.
Smoczki.
Tak, Zuza, nasz timer.
No to będzie za 15 minut 2, 1, 7.
Będziemy śpiewać barkę.
Dziewczyny. Tak, nagramy wam to też oczywiście, moi drodzy.
Maciej!
Wszystko na Wiktoria kameruje. <laughs> Wszystko tu znajdziecie, moi kochani. So hi! Look at me.
Znaczy, czyj to telefon?
Look at it. A to nie to, mój.
Tyłem.
I ma napis Too cool for school, taki z przekazem, you know.
Ja mam bardzo dużo rzeczy.
Zademonstruję. Tak to wygląda. Jest to rysunek Leny.
Poplułam się kawą.
Stop, kawa.
Smacznego.
Kawa.
Zademonstruję.
Demonstruję kawę.
Wiktoria kameruje, musimy wszystko.
Ja mam nawet...
No i
Ja mam...
Ja mam za etui nawet mój dowód osobisty, ale
Kurde,
Matylda.
nie będę demonstrować.
Jak nic nie ma.
Czekaj, ja to demonstruję, co ja mam.
Lena ma Naruto na tyle, a Zuzka ma, ale nie na tyle, ale na
Czekaj, bo to są moje dane.
A to ja nic nie mam.
ten to ma, jak ona się nazywa?
Ja mam motylka.
Lena.
Wandzie.
Dziewczyny, jak się dzisiaj czujemy?
Mamy Esę!
Mamy S.
Mamy S. Jezu,
Ja tą rękę.
Nasz program.
Proszę, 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 proszę. Oh my god, thank you so much. Dobra, pokażcie, co macie.
I będziemy robić akcję.
Okulary, tak, dziewczyny.
No, mam się bać.
Tak.
Mamy okulary i będziemy je ozdabiać.
I mamy tutaj takie piękne i będziemy je ozdabiać.
A, ja nie połączyłam faktów.
No, nie, dobra. Zaczynamy. Ej, ubierzmy wszystkie okulary, sobie najpierw zróbmy zdjęcie w nich, a potem bez nich.
Otwórz. Otwórz KL.
Znaczy, na początku.
A potem ozdobione.
Jak? A, bo ja mam...
Ja mam swoją.
Mamy Esę! Woo!
<laughs>
Gonna hold you back when you got it like that. When you got it like that. Ain't nothing gonna hold you back when you got it like that. Rocking high tops while you're bumping the beats. Drop that boom boom, got the sound of the streets. No, no, don't stop, let it run on repeat. Ain't nothing gonna hold you back.
Pierwszy raz się otwieram.
Trzymaj sobie korek,
Czemu?
bo to strzeli.
Ja się boję.
Jaws drop on the floor. Ain't nothing gonna hold you back.
Ja się boję.
Dam radę.
Z impetem było.
No jak inaczej.
Aczkolwiek coś się udało.
Ain't nothing gonna hold you back.
Dobra, kochani, właśnie jest 2:00 w nocy. Idziemy do Tojtoja. I byliśmy już w Tojtoju. Teraz idziemy umyć ręce.
Tak, bo wróciłyśmy już, ale potem...
Byliśmy w parku.
Ale teraz ja tak mówię, ej, a gdzie my umyjemy ręce? One mówią, może w jeziorze.
I idziemy teraz do jeziorka, chodźcie.
No. Idziemy teraz do jeziora.
Tak. Ale czekajcie, bo tam jest to auto. I ogólnie...
Ale co to auto nam zrobi?
Nie jest nadal. Właśnie teraz przechodzimy takimi dziwnymi tymi, bo nie chcemy obudzić naszych rodziców, więc nie przechodzimy przez bramkę.
Kurde, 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 właśnie jesteśmy, a tam jest jakieś auto z ludźmi, a my właśnie jesteśmy w parku. Nie, nie jesteśmy w parku. Ogólnie? Tak, jest 2 w nocy. Pokaż zegar, pokaż godzinę.
Czekaj, zegar.
Proszę bardzo, jest 2 w nocy, żeby nie było.
Ale
2 w nocy.
trzeba lepiej. O.
O, druga. I będzie właśnie myć w jeziorku. O cholera, to była zaba. Jezus, jak ja się boję. Ale ogólnie tak, jest 2 w nocy. My... O kurde. Się skradamy przed rodzicami. Tak, proszę.
Dzięki.
Myjemy teraz. Umyłam ręce. Myliśmy obydwie, znaczy wszystkie. Piątką myliśmy ręce. Jak tam dziewczyny wrażenia?
Fajnie.
Super jest.
To się ze Stranger Things.
Stranger Things. Tak, właśnie.
Chodzi o 2:30 prawie.
Ej, i tacy teraz twoi rodzice...
Matylda, a my... To nie my.
Nie, twoi rodzice pójdą sobie na ogródek i będzie, że dzieci nam porwali.
Ale to będzie fajny materiał.
Ej, dawaj, robimy taką akcję, że dzieci nas porwa. Dzwonimy do mamy mojej i mamo, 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 jakiś dużo nas przyjechał, nas wziął.
Nie.
Nie, dobra, to by było za mocne.
Za to by nas zamordowała. Nie rób tak.
To by było za mocne.
Coś innego trzeba wymyślić.
Nie bym to zrobiło.
Nie, że puszczaliśmy piosenki, czy że wychodziliśmy i że nas straż złapała, żeby mama poszła do straży, bo tam czekamy. Okej. I wtedy ona przyjdzie, ja nagram z nią, ja nagram ją, jej reakcję i będzie wtedy na fajne na shorta i w ogóle odcinek i w ogóle to jest dobre. Dobra, właśnie przechodzimy koło domu Zuzy.
Przepraszam, nie wiem, czy to...
Cicho, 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 cicho. Biegniemy, kurwa, biegniemy. Dogoniłam ich.
Ona to nam może wiele zrobić akurat. Wszyscy wszyscy, ale babcia teraz to.
Czekaj, kto tam stoi? Ciocia?
Tak. Albo jakiś żul, albo to moja mama, albo to mój tata.
Nie, pójdę za rodzinie, twoja mama.
Tak, to moja mama.
Oj.
Ups. Albo, czekajcie, albo to może nie nasza mama. Albo to moja mama.
Nie. Nie ma innej opcji.
Czekajcie, bo ona teraz przeczesuje włosy. Nie będzie na nas zła może.
Dobra, cicho teraz. Boicie się? Bardzo się boimy, bo nasza mama nas przyłapała na tym, że jesteśmy... <laughs> Ja też się tutaj. Przyłapała nas na tym, że jesteśmy... Że chodzimy o 2 w nocy same po mieście. A skąd ty wiedziałeś, że my wstałyśmy?
Bo ja nie śpię. Chciałam zauważyć, że ja nie śpię.
Czemu?
Wyszłam do ubikacji i po prostu was nie było.
Nasza mamusia nas przyłapała. Jest trochę na nas wściekła, ale damy radę. Przeżyjemy.
Idziecie do domu.
Nie, tutaj jeszcze idziemy. Mamo. Idziemy tutaj na luzie od buzie.
Nie, wąchaj mnie.
Guciu, nie wolno. Dobra, idziemy. Teraz już na serio idziemy spać do trampoliny.
2:40.
1 hour later.
To, że jesteście na S-sie, dziewczyny, to nie znaczy, że macie nie spać całą noc. Ja was teraz będę obserwować.
Jak tam się, Wika, czujesz po wczorajszym?
Bardzo dobrze i teraz za godzinkę mamy trening tenisa z Matyldą, więc a dziewczyny będą na czekać.
Jak się czujesz, Zuza?
Jestem bardzo zmęczona i będę spać.
Bo one poszły spać o 5, my poszliśmy spać o 4. Dobra, kochani, my już będziemy się z wami żegnać, bo już prawie wytrzymałyśmy prawie całą, no nie no, całą noc wytrzymałyśmy na trampolinie.
Tak.
No trochę chodziłyśmy w różne miejsca.
<laughs> Tak.
I jak wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Świat Matyldy. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach.
Tak.
To do zobaczenia, pa!
Pa!